W miarę.
Cześć, siemano widzowie, z tej strony Agrianek, witam was bardzo serdecznie w kolejny czerwcowy dzień. Ja dzisiaj zacznę sobie od obrządku. Oczywiście nie powiem wam, że jest ze mną Marian, ponieważ w chwili obecnej go nie ma. Mówił, że niby ma przyjechać z nawozami, no bo tak sobie ogarnęliśmy, że on tam po prostu przyczepę od kogoś, jakiegoś ziomka, wiecie, ma tam różnych kolegów w gminie, co tam pracują w różnych takich zakładach, też z nawozami i tak dalej. I gdzieś tam sobie ogarnął, że ktoś mu pożyczył. Tak mi przynajmniej to opowiadał. No i mówił, że podjedzie mi z tymi nawozami, no bo po co mam... Bo ja widzę właśnie nie mam przyczepy do balotów ani do nawozów, takiej bez burt. Mam w planie sobie zakupić, ewentualnie wyspawać. Czekajcie, nabijemy sobie tego. Zacznijmy od obrządku. Tak postanowiłem, że obrządek zaczynamy. Zdaje mi się, jakby to jakieś Z. To Zetor, kurde mol, czekaj. Powiem mu tam zara. Marian, nie jedź daleko, nie jedź daleko.
Tak? To czekaj, może tu ci się ustawię.
Nie jedź daleko. Ustaw się gdzieś tam, żeby było dobrze i... Ty. Nie chce mi balot lecieć. Ustaw się gdzieś tam, żeby było dobrze. Co tam dzisiaj działasz?
A dzisiaj nawozy właśnie, jak widzisz, przywiozłem. To dla ciebie trochę.
Mogę zdjąć te trzy bagi, co tam się umawialiśmy?
No to czekaj, to ja ci może zrzucę, żebyś tą 30. To
Czekaj, no wezmę sobie bagi 30.
A 30, no to dobra.
Wezmę. Tak, załadować to nie wiem, czy bym dał radę, ale... Oj, ale powiem ci, że to zdjąć to...
Jak dasz tu radę tu napakować, to
Żebym wycelował ten otwór. Że tak powiem. Ja tam nie widzę z tej kabinki małej.
już.
Czekaj.
Mogłeś już opuścić wcześniej te widły.
Oj! Kurde, bo kurde, te hamulce. Jakby ich nie było. Cyk.
No, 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 ciągnij, ciągnij, dobra.
Oboli się, oboli. O, w dupę nie oboli. Dobra.
To ja ci tu napchnę tego, żeby to tak poszło.
Napchnij. Powiem ci, trzeba kiedyś kupić coś do tura. Jakiś traktor, bo ta 30 to jest. No to nie jest zabawa, to jest zabawka, tym bardziej, że ja belę zbieram, nie?
<laughs> No.
Wyobraź sobie belę
Tego tu dawaj, o tego, to jakby tu.
Wyobraź sobie zbierać belę tą 30 jednosekcyjną.
No, co ty?
To jest masakra.
No, byłoby prawie. Byłoby prawie, tylko że nie jest.
Ha. Sama góra.
A słyszałeś powiedzenie słynnego youtubera Jarka Ogarka?
Kojarzę.
Jest tak, jak nie miało być.
Aha.
Tak, jako tako sobie tutaj je położę. Napnij. Aha, już tam będzie teraz.
To dawaj tego tu, o, będzie elegancko.
Stek.
Tego dziabonga tu, o.
Kurde, ja tu żaluję na joystick, kurde.
Ty to masz joysticki.
Wiesz co ja ci powiem?
No.
Jarek, skąd masz tura z Wolmetu?
<laughs> O kurde, zaraz ja tu w ryj dostanę tymi widłami.
Jak to było? Alpejskie akrobacje, czy alpejskie? Prr, prr.
A, było takie, wiem, o co ci chodzi. Kombinacja alpejskie.
Kombinacja alpejskie. Na przykład zakładanie wozu na przyczepę.
Tak. <laughs>
Że się tym turem to jednosekcyjnym to nie jest robota.
I używanie często bardzo wytrzymałego pasa transmisyjnego.
Tak.
Lub esioków.
Esioki to jest.
A propos, muszę se tu... Poszukam na OLX jakiegoś tu esioka i chyba se kupię esioka.
Ty, no, przydałby ci się. Dupa.
Na jakiś zjazd, zlot powiatu.
No. Silnik byś wymienił, bo się tłok zakleszczył.
Tak, albo 2 dni spać. Ty, dobra, to ja jadę, to ci tu nie przeszkadzam.
No.
Będę tu zaraz nawozami jechał.
Ale będziesz na CB, nie?
Będę, ale jak się będę przesiadał, to będzie mnie zrywać.
Dobra, ale to tam. W 60 masz CB.
Czekaj, gdzie ja się tu wykręcę u ciebie na tym podwórku.
A, ja pamiętam, jak robiliśmy w 60 CB.
No Chryst.
O, pamiętam te kabelki, żeśmy.
A propos, muszę ze swoją muzykę zrobić. Ty tam chyba pokazywałeś mi kiedyś to.
No. Tak, tak. Dobra, słuchaj, to ja palę NTZ i jadę opryskać.
No to jedź. A gdzie będziesz pryskał? Bo mogę jechać tam mniej więcej w swojej okolice.
Wiesz co? Mamy jakieś pole blisko siebie?
No, no na pewno. Ale gdzie?
Koło, jakby ci to powiedzieć. Pamiętasz, co raz zbieraliśmy, co 60 nie chciała samą przyczepą pojechać?
Ziemniakami?
Kostki co zbieraliśmy kiedyś. To jeszcze 80 nie było.
A, no, pamiętam.
No to jedź tam.
To dobra.
Ty to jechać pod ciebie i pojedziemy razem, czy?
Wiesz co, czekaj, bo ja sobie źle pojechałem, bo pomyślałem, że mam jeszcze jechać do jednego ziomka z tymi nawozami, ale to możesz jechać, dobra, jedź po mnie, ja się tam szybko przeładuję. O kurde. Ty, wykoleiłem się, ja pierdzielę.
No coś jakbym widział właśnie. To ja ci tu podepnę 60, będę pryskiwacz, bo będę wcześniej.
A, no to dobra, to możesz, ja tu zaraz
Bo to 60 pryskasz, nie? Pryskasz.
Tak.
No bo tego dużego
Nawożę.
do opryskiwacza to szkoda zapinać. By się marnował chłopak.
Hop.
Ty, a gdzie jest ta twoja 60? A jest! Stoi.
60 to jest elegancki sprzęt.
A, MTZ lepszy.
Lepszy, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Dziękuję sąsiedzie za ten komplement. Ale powiem ci, ciąg z przednim napędem to jest z przednim napędem. Co by nie gadał.
No wiem, bo jak mam czwóreczkę.
No.
Ty, to daj, to ja już se tu popodpinam to dziabągostwa.
Tak? A to proszę, to czekam. Ty, ja ci czwórkę zgaszę. A ty nawrócę ci.
Ty, ale nie tu, gdzie, nie, w ogóle nie tu mam opryskiwać, ten, rozsiewać.
A to rozsiewasz najpierw.
No przecież ci mówiłem, że rozsiewam.
A.
Ja nie daję tych nawozów, takich tegowanych.
Aha, bo ty nie pryskasz.
Nie, ja nie pryskam, chłopie.
Ty.
Ja gdzieś ty jest, bo cię nie widzę.
A, bo ja ci chciałem nawrócić przyczepę.
Gdzie jedziesz?
A nie, do nigdzie.
Donikąd.
Donikąd. Tak, droga donikąd. Powiem ci.
Powiem ci, że trochę jak złom pracuje ta 60. Kurde, trzeba będzie ją zmienić może.
No, MTZ to na turbince, kurde, mol. Ewolucja.
To nie są żarty.
Ten widok po prostu zapiera dech w piersiach.
Cae.
Oj. No napryskiwacz pierwszy test ogólnie. Powiem wam, że to jest... Tak, najnowszy. Znaczy no, są dwa nowe. Jednego dnia kupione. Podpiąć ci? Do czegoś? Ty, jak chcesz teraz... Aha, ty, podejdź, ja ci nasunę troszeczkę. Do tego. Podjedź tyłem.
Ty, ale powiem ci, ja mu pełny gaz, a on mi nie chce jechać. Coś tu jest nie tak.
Podjedź, ja ci tu nasunę. Ty, dawaj szybko, bo zleci. Up. Up. Oh. Daj na pełni. Albo coś takiego. O. Jaka ulga. Op. O, dobra. Idziemy.
No jak?
Czekaj, ty, ja tutaj pójdę w krzaki. Jeszcze. Tylko się przebiorę tam.
Będzie los w krzaki.
Nieważne. Co przede mną los ukrywa. Ty zaczekaj na mnie, pojedziemy razem.
Ja już tu grzeję siątką, chłop.
Słyszysz ten dźwięk?
Słysz.
Ale kurde, siuntka elegancka.
No, przybliż się chwilę do mnie. Wolniej. Stój ten dźwięk.
No jedź, jedź, jedź tym ruskim złomem. Ty byku z plastiku, jedź tym. Ty czemu ty zwalniasz tak strasznie?
No bo ja tu mam pole.
A ty masz tu pole, to mów mi.
No jadź.
Nim ja wyjadę do góry, to 2 lata miną.
O kurde. Ty, ja tu całe pole na dwa opryski wezmę. Na dwie lance.
Pierniczysz.
Dobra, rozkładamy opryskiwacz. Wiesz co się...
Odpryskiwacz?
Sąsiedzie, wiesz co ja ci powiem?
No.
Nie mam czasu, bo pryską.
Ale co pryskosz?
Pszenicę pryską. Herbicydem.
Coś czy kogoś?
Ja pierdzielę, sąsiad.
Nie, no to taki czarny humor.
Czarny humor? Ja czarnego humoru w ciebie nie widzę.
Czarny. Ty. Co to tak gęsto w tej pszenicy tej miotły?
Co jest?
Ja pitole, ty.
Co jest?
To będzie więcej chyba, rozumiesz?
No! Słomę to ty będziesz mi tutaj głupio. Dobra, pryskamy.
Ty, wałek mi nie działa.
Ja pierdzielę, MTZ.
A żem podszedł.
Ale on zapierdziela.
Ty, nie chcę jechać w ogóle.
A temu wałek nie działa.
Ta 60 to jest duperowska. Co to w ogóle jest?
Serio?
Ja to pole zrobię raz, że na 2 przejazdy, ale to w ogóle chłopie nie jedzie.
A MTZ ci...
To jest złom jakich mało.
Opa.
Wymienię to na lepszy model. Trzeba tu kupić jakiś lepszy sprzęt, a nie chyba takie zgrobki, bo to...
Kup sobie MTZ-a. Będziesz śmigał.
A i...
MTZ, jak to ktoś tam mówił.
Ja kolega już miałem MTZ, to ty se może ten MTZ podać 4 litery.
Mówisz? Taki kolega Agrojanek?
A i... Nie. Juzuś Kowalski.
<laughs> A już. Ty, ja to już skończyłem pryskać.
Juzuś. I co żeś opryskał?
Całe pole.
O, a to ciekawe. No to popatrz, jak ja bardzo szybko jadę z pszenicy.
Już jadę, czekaj. Będzie mi i tak mnie nie uciśniesz. Światło odpalę.
Obroty 8 milionów, a to jedzie 9 na godzinę.
Matko! <laughs> Ty, ja tam 19 jeżdżę, 19, 20.
Ja pierdzielę, jak wrzucę czwórkę, to się zdyfi. O, czwórka i zgasło, mówiłem.
Ty no, lekko puszczę sprzęgło, a ten gaśnie.
A, dobra.
Coś tu jest nie tak.
O kurde, ty widzę Korbotronik.
Może korbotronik jest do wymiany.
Znowu widzę, rozstawili te pokazy maszyn. Przyczepa duża odebrali.
Tak?
No.
Ty, to ja tam zajadę, popatrzę.
Dobra, jedź.
A może wymienię ten złom polski. No ja pierdzielę. Muszę to zmienić. Może bym sobie jakąś 40 taką szybką kupił, co ty miałeś kiedyś.
40. Powiem ci, polecam, polecam.
Polecasz, nie? Tak myślałem właśnie.
Chłopie.
A ty gdzie pojechać? Na te targi czy dalej robić?
Dalej robić, zaraz za targami. Masz podjechać.
Ty, on na czwórce, chłopie, jedzie 10 na godzinę.
Wiesz, czym ja robię?
Na piątce jedzie 15, chłopie.
Ja robię MTZ-ą.
Wiem, że robisz MTZ, już nie musisz się tak chwalić tą MTZ.
MTZ-ą.
A znasz coś takiego jak MZK, elegancki motor? To prawie to samo.
Nie wiem.
Ty, gdzieś ty jest, bo ja cię nie widzę.
Tu się schowałem, pojechałem na sam koniec pola.
A, tam.
Dają oporem. Koguciki pięknie, kurde, bieracki sprawuje. Widzisz mnie?
Widzę cię nie widząc.
A, to miniaturkę może walnęli. A nie teraz.
A kto wie, czy zarobię nie lepiej?
To pole tutaj, to drzewo jest tutaj widzowie, no daje klimatem, ale spróbuję usunąć.
Ty, no powiem ci, mało tych maszyn, coś tu dopiero zaczynają wozić, coś mi się wydaje.
Myślisz dopiero?
No, bo tu nie jest cały plac zapełniony. Ty, ale niektóre te maszynki to fajne nawet takie. Opryskiwacz, kurde, taki to by mi się przydał, tylko musiałbym mi hektarów dać trochę.
Apollo?
Nie Apollo, a może Apollo, Apollo, no.
Apollo. A. Apollo.
Bolko fajne, ale ziemniaki to się już mało opłacają. Ty, jaki gruber fajny.
Ja tam w ziemniaki inwestuję. Wszystko.
Gruber fajny. Ty, ale jaka tu szóstka tu stoi.
Lemken Opal.
Odpalę tę szóstkę. O, chłopie, ale szóstka. Nie no, ale tu szóstkę mają kozacką. To trochę taka robiona na sprzedaż, odmalowana, bez naklejek.
A.
Taka raczej tylko odmalowana niż coś było grzebane. A może nawet lepiej, bo jakby sami pogrzebali, to nie wiadomo, co by to wyszło. Ty, nawet jakiś tu taki Co to będzie? Takie przewożenie tych maszyn. Nie maszyn, co ja... Jest tu jakiś nośnik taki, widłak.
A to ja mam ten nośnik.
Tu jest taka przyczepka przeładowcza.
Przyczepka. A jest tam taka jedna.
Jezus, jaka wielka przyczepa do szóstki. Ty, poldek tu jest do sprzedania. Taki ładny.
Był, no.
1,6 w gazie. Jak w gazie to jakiś dziadek tym jeździł.
Ktoś go zagazował.
Ty, ale pali? No, pali nawet. I nawet jeździ.
Sobie tak.
Ty, no powiem ci, ładne. Ty, ale widziałeś tego kierowca tu?
A idź, kierowiec. Duży taki dziad. Wyrobi się tu wie na
Chłopie, tu patrzysz na to i słyszysz, że to już spaliło 80 litrów.
A idź, wyrabia się tym na podwórku czy coś.
Nie no, to jest dobrze skrętne. To nie można na to narzekać.
No tak, ale to jest krowa jakiej... Wiedź tym do stodoły.
No, do stodoła to musiała być jak na bizona.
No, jak nie większa.
Jak na gigant.
No, jak na jakiegoś... Albo jak na tego nowego bizona.
O właśnie.
Bizon BS.
Bizon BS.
No.
Ty, fajne te rzeczy, ale tu trzeba przyjechać. O, obciążniki fajne, bym sobie kupił obciążnik.
No, obciążniki mają taki już masywny. Ja nie mam ciągnika na to.
Ale tu nikogo nie ma, nikt tu nie steruje tym, to takie tam.
Ja to nawet ciągnika na taki ciągnik nie mam.
To ty. Ty, no powiem ci, trzeba tu będzie przyjechać, ale to jak tu dojdzie kilka maszyn, bo ja bym nawet se Władka kupił z turem niż tego z drobka, co mam.
Wiesz. No, też kiedyś myślałem, ale... No ja mam już plan na tura.
Ty, a może bym se Władka kupił?
No.
Co ty myślisz o Władysławie?
No taki pod warunkiem, że tylko do tura. Bo na coś innego to...
Ale on ma tura już dwusekcyjnego, bo patrzyłem kiedyś z ciekawości na Władzia.
No. Czy nie wszystkie.
To nie jest taki głupi ciągnik.
Nie wszystkie, ale niektóre mają dwie sekcje.
A to po prostu jedzie tak, że to jest jakaś porażka.
Akurat mi zostało oprysku na jeszcze jedno pole. No i tutaj widzowie nasza trawa.
Ja w ogóle cię zgubiłem.
Czemu to jest nawiezienie 0%?
A ci powiem, bo jak nie nawiozłeś, to jest nienawieziony.
A, ty.
To by się zgadzało, nie?
No tak.
A no właśnie. Jezus Maria, jak to jedzie, jakby nie mogło. Ja tu redukcję robisz piątkę na dwójkę, bo normalnie
Powiem ci.
prosta droga tego mój.
Słuchaj, ty byś mi kukurydzę ogarnął?
Ogarnął, a gdzie?
W sensie mówię o zebraniu kukurydzy.
Wiem.
Pierdyknął.
Gdzie i kiedy? Za 3 miesiące jakoś.
No kiedy? Jutro.
Ja jutro to raczej na kiszonkę.
No. Tak wcześnie trochę.
No w sumie nie, no wcześniej, jeszcze jest taka niedojrzała.
No.
Choć w sumie ciekaw jestem, czy ludzie robią z takiej kiszonkę.
To się nie opłaca, jest za mała. Za mało zbierzesz.
Raz, że za mało zbierzesz, a dwa, że to mało wartościowe chyba jest jeszcze do jedzenia dla tych krów.
No. Teraz to już jest późne żyto na kiszonkę, takie późne.
Żyto, nie? No właśnie, bo żyto też się kroi jeszcze.
No.
Nie, no powiem ci dramat, ta 60 to idzie na sprzedaż, ja ją jutro ogłaszam.
No to kupuj Władzia. Władziu prędzej pójdzie z tym rozsiewaczem jak ona.
O Władziu pójdzie jak głupi chłop. A zobaczę, czy taką stronkę mam tu, agrosprzęty.pl.
Ja właśnie potrzebuję siewnik.
Siewnik, popatrzeć ci tu.
A zerknij, czy no coś nie było.
Ty, no jest, ty, jest MF do kupienia.
MF, MF.
No.
255?
No, albo Ursus 3512.
No. Nie mówię, że się nie skuszę, ale... Nie.
Ale mówię, że ja bym się skusił.
Chłopie. Myśmy mieli takie same.
A, bo ty też będziesz to kiedyś chciał.
No mam w planie, no.
Ty, jest Władziu.
Wiesz co, chciałbym MF-a, bo no coś do tura. Nie, ja nie mam, no mówmy się, nie mam tura. 30 jest tylko do obornika załadować.
No, bo tak to...
I to z problemami.
Ale mógłbyś... A mógłbyś zrobić adaptację do MTZ?
Mógłbym, ale wiesz, jak MTZ schodzi z rozrzutnikiem, no to musiałbym przepinać.
A, no wiem.
MTZ schodzi z rozsiewaczem, musiałbym przepinać. Nie jest mi to na rękę.
Ty, no powiem ci szczerze.
MTZ, no też, no nie będę ukrywał, MTZ jest najlżejszym ciągnikiem, jaki widziałem na świecie.
Czemu?
On jest taki lekki, jak weźmiesz cokolwiek na tura w MTZ, to już musisz wiedzieć, że przednie koła pójdą w górę.
A, no ale 30 też.
No to prawda. No MTZ jest niemały, nie? Jakieś obory czy coś, kiedyś to iść wjeżdżać dziadem dużo.
Ty, no to ja mam ogólnie resztę już tam ogarniałem rozsiewania. To ja mam... Teraz to już czekam na żniwa.
Ja jeszcze jedną pracę.
No i wystawiam tego złoma, bo to jest jakiś dramat.
Wystaw się, nie będziesz męczył.
No co ty, to jest robota głupiego z takim. Ja mu daję pełny i ruszam z trójki, a on jedzie 2 na godzinę. A lekko puszczę gaz, to gaśnie.
Sąsiedzie, ja ci powiem, że sianokosy
Sianokosy? A, to sianokosy to też pasuje zacząć.
przed żniwami. Sianokosy zrobimy już oporowo, bierzemy żniwa.
Te żniwa widzowie będą...
Ty, a ile tego odcinka zostało, żeby to...
Co byś chciał zrobić?
Nie no, bo to żeby, wiesz, żeby to niedługo trwało.
No, takiego optymalnego, no 2 minuty. Akurat wrócę na gospodarstwo.
To ty se wracaj, ja jadę sprzedać złom, bo wystawię go tu pod drogę.
To ja od razu na złom z tym jedź.
No, na złomie to bym go to... O, tak to postawię.
Numer tam napisz.
Elegancko, tur wystawię do góry.
Żeby wiedzieli, że się unosi, chociaż nie za wysoko.
Nie, co on wysoko podnosi, jak ktoś ma małe gospodarstwo. Jak ktoś ma duże gospodarstwo, to podnosi nisko.
A no tak.
Takie twierdzenie.
No bo ty żeś chciał chyba Ty chciałeś chyba Big Bagi załadować 60 na tą przyczepę twoją, nie?
O, niech tu stoi. No. To a czemu ty jedziesz trawą?
A, mi się pomyliło.
A biegnę za tobą, zobaczymy, co tam będziesz robił. No, a wszystko już porobiłem. Żebyś się w bramę zmieścił przy tej jeździe.
W dupę, w dupę, w dupę! W dupę zgasi. A nie zgasi. I teraz moje, w sąsiedzie ulubione gaszenie. Pokażę ci moją technologię?
No, dawaj.
Patrz. Wbijamy czwórkę, biegi polowe i szybko sprzęgło. No i nawet nie muszę stacyjki przekręcać.
No i tak się gasi.
Sam gaśnie.
A jak wciśniesz sprzęgło i wejdziesz, to się sam odpala.
Tak, to prawda. Wsiadaj do MTZ-a.
Ja?
Mhm.
Ale że ja?
No.
Dobra.
Wjeżdżaj tutaj. To miejsce.
Gdzie?
Tu. Jezusie, jak duży.
Gdzieś ty jest? A tu.
Tu. Na dół. O, prrr. Na dół opryskiwacz. No i chodź za mną.
Ale mam jechać dalej?
No tak, tak, za mną tutaj. Pod dom. Kosiarkę podczepię. I mam jeszcze jeden pomysł.
Te, ale tu są takie ciężkie te biegi w tym brusku.
A idź.
Jak ktoś nie umie.
No podnieś do góry. Złóż.
Czekaj, bo tu hydraulika musi się napompować.
A. Teraz na koniec odcinka zrobimy jeszcze oporową jazdę 30 z rozsiewaczem pełnym nawozu.
Ty, to ja ci go tu już przygotuję, ja ci go tu zostawię do sianokosu.
No.
Tylko gdzie by ci go tu dać? Może tu ci go dam jakoś.
No bo teraz najbliższa wraca MTZ-a, no to będzie już ten kos.
Ale powiem ci, on jest lekki, mocny. Fajny ten ciągnik jest.
Mocny, ale strasznie lekki. Nie lubię tego w tym MTZ-cie, bo się łatwo waży. Jak policzyłem kiedyś taki gruberek, czy gruberek? To taki podczep. A czy nie, podczep, no tak.
No masz. Poczekaj, tu jeszcze te pasy.
No. No, podjedź tu pod nawozy. No
A czemu on nie pali?
ja to się w tańcu pierdolę.
A paletkę to ci gdzie dać?
Na przyczepkę wrzuć, muszę oddać temu gościowi, gdzie kupowałem. Mówił, że albo daje stówkę więcej, albo paleta do niego wraca. Mówię, będę przejeżdżał tam, jadę do takiego, a dalszej rodziny, do ciotki takiej. W niedzielę będę jechał, to mu podrzucę tą paletę, żebym się nie zesrał. Sąsiad, jak my się dwa zaprzemy, to podniesiemy baga, nie?
A jak? Ja to sam podniosę, chłopie, nawet nie wsiadaj.
<laughs> Ale się...
Dobra, trzymamy. O teraz to już jest lekki, chłopie. 5 kilo ci zostało.
5 kilo. Kebab 5 kilo, no i pato.
Kebab 5 metrów.
No. I upalamy 30. No dobrze, idzie na razie. Ty, tura odczepimy. O to będzie masakra. Odczep.
Ty, to kończ to, będziemy później nagrywać jeszcze.
A, dobra. Tylko tura odczepię i... Dobra. Marian, pożegnaj się z widzami. Daj tura na maksa.
Także dziękujemy i do zobaczenia w następnym odcinku.
Daj tura na dół.
Nara! Cześć!
Daj tura na dół. Ej! Daj tura na dół. No dobra, na razie, cześć.
Czekaj, to przeżyłem.